Dzień dobry. Tak. To ten dzień, kiedy w końcu nałożyłam mój e, sweterek, jeden z waszych ulubionych. Chociaż w sumie to nie ma takiej faktury jak sweter, tylko bardziej jak e, bluza. A ja sobie teraz robię, uwaga, e, lunch do pracy. Dzisiaj będą krewetki z takim makaronem singapurskim i z warzywami, z, z warzywami i z odrobiną e, kaszy e, quinoa, czyli komosy ryżowej. Chyba zrobię porcję na dwa dni, a spakuję sobie do pracy tylko, wiecie, połowę tego. Uhuhu. Prawie jak efekt, wiecie, przy parze. Dzisiaj zrobię Jamesowi troszeczkę inny lunch. Mam <laughs> dużo e, kurczaka jeszcze tego, który mi został, i zrobię mu e, rapę właśnie z kurczakiem na bazie e, pieczywa. Tutaj mam whole bread mini piada i e, sałata tutaj jest, wiecie, minimalnie warzyw, warzywnie, żeby nie przesadzić, żeby się przypadkiem chłopak, wiecie, nie zatruł od nich. I dam trochę keczupu. Kurczę, nie wiem, czy nie przesadziłam z ilością tego kurczaka. <laughs> Coś takiego. Gav przyniósł mi przed chwilą moje zamówienie z um, Black Friday i podobno było na dole. Nikt mi nic nie powiedział o tym, że jest, także, ale później wam pokażę wieczorem. E, patrzę tutaj teraz. Gavin and Jamie.
Mm.
Bye. Hi.
I'm gonna write notes for myself because I'll forget my brain.
Okay.
I'm tired.
Me too. Bye. Już jestem w pracy i słuchajcie, kilka rzeczy, które chcę wam powiedzieć, bo później zapomnę. Pierwsza rzecz to y, dzisiaj rozmawiałam rano z mamą y, i mówi do mnie: Aga, ja jednak, to, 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 czy miałaś na sobie w tym pierwszym odcinku ten sweterek, który ci kupiłam? Oczywiście. Mówię, no tak, to tak, to ten od ciebie. A druga sprawa, mówi do mnie: Aga, ale masz trochę podkrążone oczy. <laughs> Chyba jesteś zmęczona. <laughs> I w sumie zauważyłam, że mam rzeczy takie tutaj napuchnięte te oczy, wiecie? I ostatnio jakoś nie śpię za dobrze, bo mówię, trochę się stresuję tym całym ty- tygodniem i chociaż już jest y, końcówka, ale jutro mam potencjalnie najgorszy dzień z tego względu, że bardzo się stresuję spotkaniem, które jutro będę miała. Z wielu względów, o których Wam nie mogę tutaj mówić, ale będzie gorąco. Może nie będzie, ale muszę być przygotowana na wszelkie okoliczności, o tak powiem. Ale w każdym razie, coś dobrego. Dzisiaj, czekajcie, bo próbuję też się zalogować, żeby sprawdzić, czy dzisiaj moje T A są, bo wczoraj nie było jej. Um, że Okej. Okay. <laughs> Dostałam wiadomość od rodziców. <laughs> Przeczytać muszę. W każdym razie zaczęłam rozmawiać z koleżanką, która zaczęła kupować wędliny w polskim sklepie i mówiła mi, że Boże, a jakie są smaczne, szczególnie te w takiej brązowej skórce wędzone. I ja mówię, mówiłam ci, że są najlepsze. I mówi, że jej mąż zaczął kupować tam chleb też i jakieś tam inne rzeczy. Ja mówię, że sery też są fajne. I ona jest tak oryginalnie z Hiszpanii, także brakuje jej takiego dobrego, smakowitego jedzenia. Powiedziała, że nawet dzieci też uwielbiają szynkę. Także cieszę się, że kolejnej osobie poleciłam dobre miejsce na ten, na dobre jedzenie. Dobra, trzymajcie się. Ja teraz muszę się wziąć do pracy. Widzimy się po południu.
Regular plastic surgery.
Sorry, ja ma... Wróciliśmy z zebrania. Gavin, how was that parents meeting? Come here.
Oh, I loved it. It was great fun.
Turn around.
Oh, I look like crap. I've slept.
We are not looking great. We, we nie, nie spaliśmy dobrze. Jakoś taki jesteśmy... Jestem zmęczona bardzo dzisiaj. I byliśmy w tym zebraniu. Zimno jest, jak nie wiem. Teraz pytanie za sto punktów, co zrobimy na obiad i no nie jesteśmy jakoś tak dzisiaj. I don't know, how would you say, no motivation, tiredness, gen general overload or...
Who, us or him?
No, I'm asking for, for us.
Us. I'm exhausted.
Uh, I think I want to make kebab, chicken kebabs. Yes, shall we make chicken kebabs? Let's do it, yes.
From this one? So I planted the... I...
The garlic.
Did I do it upside down?
I think so. I, I was too tired to check it.
Hands up who knew that garlic's had the right and the wrong way around. Does everyone know that? I didn't know that. How do you tell? This one, for instance. Which one's the top and the bottom?
Okay. Bottom, roots, the top.
Yeah, but take it out.
When it's bottom, bam bam, the top.
Okay.
Oh dear. Mm. Dzisiaj robimy kultowe kebaby. This is the most amazing.
This is a new one.
Yes, my mom gave it to me. It's fantastic. It's so good. The old one broke.
Better than the other one.
Mhm. Bierzemy mięso mielone, najlepiej z podudzia, żeby było bardziej tłuste. Ja mam akurat lean, czyli tylko jest pięć procent tłuszczu, lepiej, żeby było trochę więcej. Dodaj
We'll skip over the fact that I just cleaned all this area.
mhm. um, cebula,
Because it's savage. I might have just had my finger over the microphone. Sorry. Which one are you making? The um, Donna.
e, doner kebabs.
Ooh.
Okay, cumin,
She said put lots of. She said put lots of flavour in it.
paprika. Oh my lord, my eyes are watering.
I feel like every year I have to fix this camera.
Maybe that's, I took the old one, you know, because we had few of them, because I like this camera. Is it possible that...
I think it's, it's the old one?
I don't know.
I don't think so.
My tears, hold on, I need to grab the, the pepper and salt.
See that I try.
You can talk again and talk about something, Gavin, to make the video more interesting, because we, we don't want them to be just like showing what we're cooking, because, you know.
I'm sorry. I can't tell them about things I do at work.
No, you can't.
I'm not allowed to do that.
I'm not allowed to say what I do at work.
Yeah, it's confidential.
Confidential. So what we can talk about?
I've got safeguarding. I can't talk about my work.
Mm.
Um, so that's interesting. Um,
You will need to help me in a minute, Gav.
oh, James is very musical at the moment.
Mieszamy mięso razem z cebulą, którą może powinnam sobie trochę bardziej chyba pokroić. Tutaj można też dodać na przykład jeszcze zieloną pietruszkę, jak się chce, ale ja nie chcę za bardzo przesadzać, żeby, wiecie, chłopców trochę nie przestraszyć. I teraz biorę trochę tego mięsa i rozkładam na papierze. Niektórzy co robią, to kładą drugi kawałek papieru, biorą wałek i rozciągają.
Can we do that?
It's okay. I just I don't want, don't want to make it, and I should probably put a little bit more meat, if you know what I mean. But
Mm-hmm.
I did. But you see here is almost escaping, so we need to go back. Okay. It doesn't need to be perfect, perfect. I've got some more, and then some people already wrap it this way, or what I did,
So where's he?
I'll show you, Gavin. This is the magic. We need it for next one. So you do whoop, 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 whoop.
Sorry, I was looking and I was wasn't paying attention to what I was filming. I think I was filming your elbow.
Here we go. And now I'm going to use this one again.
And you need another sheet of paper, which means I can't film anymore.
Yes, exactly. No, but people know, look, so that's how it's going to be, yes?
Oh, look at that.
It will look like that. E, zobaczcie, jak trochę jest blade jeszcze, powinnam dłużej może przypiec, ale zaraz musimy jeść.
Gonna do a close-up.
Should I, which one should I pick to do the close-up for the next one? The first one? This one is double-sided, maybe this one.
Right, let's
Are you ready?
go for it.
The, jeżeli użyjecie mięsa z duż-, większą ilością tłuszczu, to wtedy nawet ten efekt będzie lepszy. It looks amazing, don't you think?
Yeah, you're just gonna crisp it up now, huh?
Yes, exactly. That's why I'm going to put it in the oven for a little bit longer. To be honest, we could put it in the air fryer, it will be quicker probably. There we go. Oh, this one is double-sided? That's the paper, sorry, you see.
It's crazy.
Doesn't it doesn't look amazing? Look.
Yeah.
And honestly, it's going to be delicious. Let me spread it a little bit so I can put it in a... Okay. Mm-hmm.
Go back in.
Mm-hmm.
Bubbling, bubbling. Kurczak tutaj, warzywa, sałata, sos i trochę frytek i jemy. Chcę tylko powiedzieć, że obiad wyszedł przepyszny. Dosłownie <laughs> ten rodzaj przygotowania to jest chyba największe odkrycie takie kulinarne, wiecie, tego roku. I na pewno <laughs> będziemy robić to częściej. E, jakiś czas temu pokazywałam Wam na Instagramie, robiłam wołowinę i popełniłam ten błąd, że ta wołowina była zbyt um, e, chuda i lepsza by była taka tłustsza. Widziałam, że niektórzy robią na przykład z mięsa z, e, wo-, nie wołowina, tylko baranina. Ja za baraniną tak nie do końca przypadam, najbardziej za, za zapachem, ale powiem Wam, że z kurczakiem tutaj tyle zostało. Był, widzieliście, ile tego było i ja zjadłam z Gawem po dwa te takie małe wrapy, może troszeczkę większe niż ta miska, czyli tak jak, nie wiem, średnica może dwadzieścia centymetrów, trochę więcej niż moja dłoń. Um, James zjadł jednego całego, ale dołożył sobie później właśnie <laughs> samo mięso. Myślałam, że jeszcze na jutro zostanie właśnie, że mogę mu zrobić lunch do szkoły, ale niestety już nic nie zostało. To też będzie świetnie smakowało właśnie do e, takiej kanapki, tak, żeby zrobić. Także jeżeli jeszcze się zastanawialiście nad tym przepisem, to nie ma co. I e, może przyszła kolej, żebym pokazała Wam, co kupiłam sobie, nam w sumie, na Black Friday. Ja już jestem w piżamie i będziemy otwierać e, paczkę. Musiałam się wspomóc nożyczkami, bo nie dam rady tej taśmy tutaj odkleić. I chyba nie ma vlogmasu, nie ma roku z nami bez właśnie wspomniania o patelni. Pytałam Was, e, już od kilku lat prowadziliśmy taki dialog internetowy, w którym <laughs> próbowaliśmy dojść do porozumienia, e, która patelnia tak naprawdę jest najlepsza. I ja, wiecie, jestem pewna, że jeżeli oglądacie mnie regularnie... Gdzie jest mój pierścionek? Tak, aha, zdjęłam zegarek, bo e, jak robiłam mięso, tak, mi to muszę później nałożę. W każdym razie e, rozmawialiśmy na temat tego właśnie, które patelnie są najlepsze i wiem, że wśród każdego z nas są bardzo różne opinie. Ja przecież mam patelnię ze stali węglowej, która niestety mi się nie sprawdziła do końca, e, z tego względu, że później się dowiedziałam, że tą warstwę, którą na niej wyrobiłam, patyny zniszczyłam przez na przykład smażenie czegoś na bazie pomidorów, czyli kwasowego produktu. E, miałam też takie zwykłe patelnie, bym powiedziała, no nie wiem, teflonowe, które, nie oszukujmy się, przez jakiś czas się bardzo dobrze sprawdzają, ale później coś do nich przywiera. Mam patelnie z, e, żeliwne, które też są dobre, ale na nich nie lubię na przykład smażyć jajek. I fakt, że są, wiecie, wątpię, żeby ktokolwiek z Was miał też tylko jedną patelnię w domu, tylko mamy różne garnki czy patelnie, e, których używamy do różnych potraw i one wtedy się sprawdzają najlepiej. Jeżeli ja gotuję gulasz, jeżeli, e, chociaż teraz robiłam też w szybkowarze, ale jeżeli gotuję na przykład sobie taki gulasz albo curry, to zazwyczaj robię to w garnku żeliwnym, tak? I wtedy lepiej smakuje. Tak samo chili con carne w takim garnku też mi jakoś lepiej smakuje. A wie, wiecie, o co mi chodzi. E, lubię też e, właśnie poczytać, co, co ludzie piszą i prawda jest taka, że mm, nigdy nie znalazłam produktu, który miałby w stu procentach pozytywne opinie, bo zawsze ktoś się znajdzie, kto powie coś negatywnego i to poniekąd czasami może być spowodowane z po prostu nieumiejętności korzystania z danego produktu, bo wbrew pozorom patelnie nie są takim, wiecie, łatwym e, narzędziem do obsługi. Um, a często właśnie ten produkt wcale nie jest taki dobry, tylko ta właśnie reklama powoduje, że mam ochotę to mieć. Myślałam o Our Place, bardzo popularny tutaj, ale też widziałam filmy po kilku miesiącach i no nie, one nie wyglądają najlepiej, chociaż teraz wypuścili też właśnie kolekcję ze stali nierdzewnej, którą też rozważałam, ale generalnie jedna z najlepszych opinii, które znalazłam, to ta, która z firmy Made In. I na stronie właśnie była bardzo dobra okazja i kupiłam zestaw trzech. To jest inwestycja, słuchajcie, tak jak inwestycja w moje garnki właśnie Le Creuset, czy żeliwne, czy te stalowe, które mam. To był nasz prezent, pamiętam, od, nasz, od, na chyba zaraz po ślubie i one nadal wyglądają fenomenalnie i moim zdaniem bardzo są dobrymi garnkami i nie zamierzam, nie zamierzam się z nimi rozstawać i one pewnie zostaną z nami do końca życia. I miałam też taką nadzieję, że może będzie podobnie z tymi patelniami. W każdym razie em, kupiłam zestaw trzech i e, takie wiecie, moje pierwsze wrażenie, jest, jest ciężka, to też jest wyznacznik tego, jak będzie się sprawdzała. Podobno rączka się nie nagrzewa przy jej używaniu. Jest też właśnie sekret i specjalny sposób na to, co jak się używa tych patelni ze stali nierdzewnej. Ja kupiłam, słuchajcie, jedną w T K Maxie, nie wiem czy rok temu, czy może pół roku temu i ona po prostu, pomimo tego, że zastosowałam się do zasad, które słyszałam, ona się w ogóle nie sprawdziła. Ale też mieliśmy moim zdaniem jakiś problem z naszą kuchenką em, indukcyjną. E, coś się działo z nią, że dosłownie przypalała praktycznie wszystko. E, ja zawsze mniej więcej korzystałam z tej samej temperatury, także wiecie, byłam przyzwyczajona, nie zwiększałam jej do maks i coś się, nie wiem, poprzestawiało, że chyba ta temperatura była za wysoka. I to trwało przez kilka tygodni i później wróciło do normy. Nie wiem, co się stało, ale w każdym razie sekret takiej patelni oczywiście po jej dokładnym umyciu jest taki, aby ją rozgrzać, ale nie na bardzo gorącym ogniu, tylko na właśnie na średnim i czekać do tego momentu, do kiedy e, te wszystkie, te cała ta ciepło rozprowadzi się po jej całej powierzchni. To może troszeczkę potrwać i dopiero kiedy tutaj wrzucimy, wlejemy kilka kropel wody, one zaczną się zbierać jak takie krople rosy rano na trawie i to jest właśnie znak, że ona jest idealnie rozgrzana i wtedy osuszamy z tej wody, jeżeli chcecie właśnie testować i wtedy to dopiero dodajemy tłuszcz. I jest kilka osób, które też szanuję w sieci, które używały tych patelni i pomyślałam sobie, że zaryzykuję, tylko mówię, to jest dość duża inwestycja, bo za ten zestaw trzech zapłaciłam chyba dwieście trzydzieści funtów. Myślałam, że w środku będzie invoice, dlatego też jestem trochę taka, wiecie, zdziwiona, że zostawili mi paczkę o takiej wartości na dole i nawet nikt mnie nie poinformował, że ona została dostarczona, że ktoś mógł ją wziąć i tyle bym widziała. I w środku są trzy różne rozmiary, ale pomyślałam, że zacznę od tej najmniejszej, bo chciałam ją przeznaczyć na jajka, sprawdzę, jak ona mi się będzie sprawdzała, a jeżeli ewentualnie stwierdzę, że to też nie jest to, to to po prostu odeślę może z powrotem e, i e, nie będę tak jak gdyby, wiecie, wszystkich na razie używała, marnowała, żeby się sprawdzić. Ale tak jak czuję, że jest solidna, jest ciężka i podobno używają jej też kucharze, e, zrobiona w Europie, made in Italy. E, dam Wam znać, słuchajcie. No i mówię, vlogmas bez rozmowy o patelni to jak nie vlogmas. Aby tradycji stało się zadość, no musiałam o tym Wam tutaj dzisiaj powiedzieć i dlatego to zrobiłam. E, za kilka minut zaczyna się mój, jeden z moich ulubionych programów, którego wczoraj nie miałam okazji obejrzeć, bo później wróciłam, byłam zmęczona, ale może dzisiaj mi się uda. I e, mm, widzimy się jutro. Jutro. Trzymajcie się. Pa.